Siema wszystkim w kolejnym odcinku ze Skyrima, czyli serii, której znowu nie było dosyć spory czas na moim kanale, czyli no nie wiem ile jej nie było, pół roku około. No i oczywiście, jak już to jest w zwyczaju, Skyrim jest serią, która pojawia się wtedy, kiedy jest parę informacji do przekazania i zwykle te informacje zabierają jakieś 20 minut około. Więc no. Więc ja mam tutaj sobie karteczkę z wszystkimi tematami, które chciałbym poruszyć, żebym niczego nie zapomniał, więc powinno być fajnie. A jeszcze tylko sprawdzę może mniej więcej godzinę, żebym wiedział, ile tam powinienem nagrywać. No i możemy lecieć. Jak widzicie, postać, którą tutaj gram, nie jest to postać, którą widzieliście wcześniej, ponieważ niestety została ona usunięta razem z moim starym systemem i niestety muszę grać tutaj nową. Jest to, kto to jest? To jest wysoki elf na poziomie pierwszym, no bo pierwszym, i postanowiłem, że jeżeli będę sobie nią grał, to spróbuję zagrać magiem, ponieważ magiem grałem tylko na samym początku. Moją pierwszą postacią, który był chyba Bretonem i był on naprawdę słaby, ponieważ grałem w tę grę pierwszy raz i nie miałem zielonego pojęcia, co się dzieje, i grałem powiedzmy na czuja i wyszło to naprawdę słabo. Także może teraz uda się lepiej. Więc oczywiście, jako że mamy pierwszy level, to jesteśmy zaraz po ucieknięciu z Helgen, tak? Z Helgen. No i powinniśmy iść teraz razem z tym jakimś kolesiem do Rzecznej Puszczy, ale jako że zapewne wszyscy widzieliście już to po milion razy, jak idzie się do tej Rzecznej Puszczy, jak rozmawia się tam z tym, dostajemy questa iścia do czego? Do Białej Grani. No to stwierdziłem, że pójdziemy sobie w drugą stronę, czyli tam, ponieważ i tak Skyrim, myślę, powinien być fajnym tłem, a nie jakimś tutaj głównym aspektem tego filmu. Także zanim przejdziemy, oczywiście tutaj, jeżeli mogliście zauważyć, staram się nagrywać grę w 60 FPS-ach, czyli jako że YouTube już ma oczywiście jakiś czas już tą funkcję 60 FPS-ów, to stwierdziłem, że postaram się ją wykorzystać, dlatego też nie mam tutaj Full HD rozdzielczości, ponieważ mój komputer jeszcze nie udźwignąłby tej gry Full HD na 60 klatkach, dlatego jest też zwykłe HD, ale myślę, że też powinno być fajnie, a ja chciałem sobie właśnie te 60 klatek przetestować, także zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej, poczekajcie, dajcie mi się tutaj zorientować w sytuacji, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy sobie tutaj, tak? Jesteśmy sobie tutaj. Czyli powinniśmy iść sobie gdzieś może tędy. Więc idźmy sobie tędy. Jest oczywiście piękna zieleń, możemy pozbierać sobie górskie kwiatki, bo czemu nie, mamy też oset, mamy też już nic, ale to nieważne. Tam mamy chyba bandytów, także do bandytów też sobie zaraz przejdziemy i przechodzimy sobie do pierwszego tematu. Więc myślę, że pierwszy temat, który tutaj poruszę, jest to przerwa, która była jakaś tygodniowa na moim kanale, jeżeli zauważyliście. Osoby, które były, które mają mojego Facebooka, wiedzą, co się wtedy działo, wiedzą, dlaczego ta przerwa była. A osoby, które nie wiedzą, no to niestety chyba już się nie dowiedzą, ponieważ no nie chcę po prostu jeszcze raz przytaczać tego tematu. Być może ktoś wam tam napisze w komentarzach, dlaczego ta przerwa była. W każdym razie oczywiście, jako że ta przerwa była, trochę mnie ona wybiła z rytmu nagrywania. Może uda mi się ich zabić, czekajcie. YOLO! I tyle. O. Giń tam. Giń, powiedziałem. No. Ja, to jest poziom, żeby nie było, to jest poziom gry ekspert, czyli jakoś, żeby nie było, że mi idzie za dobrze, chociaż są zwykli bandyci. Sztabka srebra, wytrych złoto. Okej, oczywiście trochę mnie ta przerwa wybiła z nagrywania, także musiałbym znowu porobić sobie trochę takich zapasów materiału. I to z Divinity 2 i to z Dragon Age, ale do tego przejdziemy sobie za chwilę, jak będzie kolejny temat. Więc no muszę po prostu znaleźć w końcu czas, żeby ponadrabiać te wszystkie zaległości, które ja mam z właśnie... Chwilę, może sobie to jednak wezmę. Z moimi materiałami, bo no nie mam nic, <laughs> jeżeli chodzi o materiały dla was przyszykowane, więc muszę po prostu je wszystkie nagrać i tyle. Czarna szata maga, czy ona jest lepsza? Nie ma żadnego automatycznego zapisywania, dobra. Strój, to jest to. Regeneracja przyspieszona 50%, a moja osoba... Aha, no nie daje mi nic specjalnego, wygląda dokładnie tak samo jak wygląda w niej.
Wyglądam dziwnie, <laughs> wolę moją starą. Dobra. Więc tak jak mówiłem, jeżeli chcecie znać powód tej przerwy, a go nie znaliście wcześniej, to no to niestety ja wam tego nie powiem. Ale dosyć sporo osób widziało to powód tej przerwy na Facebooku, także no, także tyle. Okej, następny temat. Chwila, o nie, ty jesteś ze mną czy przeciwko mnie? Ziomuś! Ej! Ty! Talsgarven.
Tylko nie wznieć pożaru, dobra?
Ziomuś! Ja żem jesz, kurde, mistrz ognia!
Wita cię wędrowny minstrel i włóczęga darmozjad. Do usług.
No dzięki. <laughs> Zawsze tak reagujcie, kiedy ktoś wam jebnie potężnym fireballem pod stopy. Przywitajcie się z nim. To jest najlepsza reakcja, jaka może być na świecie. Okej, a więc następny temat są to przyszłe serie. Mimo że właśnie jeszcze jesteśmy w połowie i Divinity 2, co do Dragon Age'a nie jestem pewien, ponieważ gram w tą grę na ślepo, ale no myślę, że jesteśmy tak gdzieś, no może nie całej połowie. Ale myślę, że o przyszłych seriach mógłbym wam powoli powiedzieć, a mianowicie bardzo mocno... Co mi to daje? Błogosławieństwo do losu, no dobra. Bardzo mocno myślałem nad kolejną serią i myślę, że fajnym pomysłem byłoby zagrać w Assassin's Creed'a, ponieważ bardzo sporo osób mi to proponowało, ja też bardzo chętnie bym sobie w tą grę zagrał. Także myślę, że zaczniemy sobie od Assassina dwójki, jeżeli nic mi nie stanie na przeszkodzie. Ponieważ jedynki raczej nagrywać bym nie chciał, jest to gra taka sobie dosyć średnia, więc zaczniemy sobie oczywiście od dwójki. I nie wiem, czy ją wrzucę może po Divinity 2, czy po Dragon Age, zobaczymy. Myślałem też nad taką serią trochę wspólną z Wiśnią. Mianowicie myślałem, czy nie zagrać by właśnie sobie z nim w Wormsy. To myślę mogłoby być całkiem ciekawe, jak na taką luźną serię, która wychodziłaby raz na jakiś czas. Jak to się robiło save'y? Nie pamiętam, zrobię może klasyczny save. Także możecie napisać, co sądzicie o tym pomyśle, aby właśnie raz na jakiś czas sobie zagrać z Wiśnią w Wormsy. <laughs> Myślę, że mogło być całkiem, całkiem śmiesznie. Dawaj mi łosia. Tutaj ktoś był, no właśnie. Magią magii nie pokonasz, śmieciu! Jolo! Dararyrum, rururururum.
Ale ty jesteś kurwa beznadziejna, ty. Ty nawet mnie nie tknęłaś, ty. No co ty w ogóle prezentujesz swoją osobą, ty? Wstyd! Wstyd dla wszystkich magów! Módl się o łaskę Innosa, bluźnierco! Kurde. Co my tu mamy? Domowe ognisko, to mi daje przywołanie, dobra. Przywołanie mamy żelazny miecz mi niepotrzebny. Dobra. No i mamy Assassin's Creed'a, mamy Wormsy. Jeszcze zostałaby trzecia seria. I uwaga, z tą trzecią serią sobie tak pięknie przejdziemy do tematu trzeciego. Czyli Gothic Czas Zapłaty. Czy ktoś to pamięta? Czy ktoś pamięta Gothica Czas Zapłaty? Czy ktoś pamięta tą piękną serię? Być może niektórzy <laughs> pamiętają. Oczywiście jest to mod do Gothica, który nagrywałem jakieś rok temu, może nie pamiętam dokładnie, kiedy ja ten czas zapłaty sobie nagrywałem. Wilk! <laughs> Fajna ta magia, podoba mi się. No będzie tak z rok temu mi się wydaje, kiedy czas zapłaty wypuściłem pierwszy odcinek. No i jak być może niektórzy wiedzą, niektórzy nie, seria została anulowana na bodajże 11 odcinku z powodu tego, że wystąpiły mi tam dosyć poważne bugi, które uniemożliwiły mi przejście gry, no i niestety serię musiałem anulować. Ale dowiedziałem się od Wiśni, który oczywiście ma wtyki wszędzie, gdzie się da, jeżeli chodzi o modyfikację do Gothica, że ponoć właśnie ten mój odcinek ostatni, ten 11. Siema ziomuś. <laughs> Piękny slow motion na podpalenie wilka. Że ten właśnie mój ostatni odcinek, chyba 11, no nie łapcie mi to za słowo dokładnie, gdzieś tam krążył właśnie po właśnie tutaj autorach tego moda. I ponoć tworzą oni jakiś wielki, potężny patch, który ma to wszystko naprawić. Także, jeżeli faktycznie ten patch wyjdzie... What does the fox say? <laughs> No, dobra, nieważne. <laughs> Jeżeli faktycznie ten patch wyjdzie i faktycznie naprawi te błędy, które istnieją w tym modzie, przede wszystkim jeżeli naprawi ten błąd, przez który musiałem serię anulować, to czas zapłaty sobie wznowimy. Tak, wszyscy potężni fani Gothica w moim wykonaniu mogą zacząć się cieszyć, chociaż jeszcze nie za wcześnie. Ty jesteś po mojej stronie czy nie? Myśliwy. No, chyba po mojej. Ponieważ jeżeli faktycznie ten patch naprawi te błędy, to czas zapłaty wznowię. Ponieważ strasznie kuje mnie w oku ta niedokończona seria, że ona tam wisi. Szczególnie, że ona ma całkiem sporo wyświetleń i to po prostu nerwuje mnie to, że ona tam stoi, siedzi nieskończona. Więc być może faktycznie uda się ją skończyć. Zobaczymy, kiedy ten patch wyjdzie. Wiśnia mówi, że będzie to gdzieś na wiosnę. Także być może uda się serię z czasu zapłaty skończyć. Siema ziomuś. Co ty robisz?
Chyba Śmierć jest przereklamowana!
Dlatego uciekasz, tak?
Mogę z tobą skończyć?
Śmierć jest przereklamowana! Prawdziwi Nordowie nigdy się nie cofają.
Nie do końca rozumiem, co się tu dzieje. Herszt bandytów. O, tu jakiś mocniejszy będzie, co? Ziomuś, płoń! A płoń, czekajcie, to ja mam gdzieś moją potężną, super zajebistą moc. Regeneracji many, więc sobie ją użyję. No, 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 no. Takaś harda. Takaś harda, co? Płońcie wszyscy. O Jezus Maria, trochę boli. Może sobie jebnę awansem na przykład, skoro mogę. Tak, dziękuję. Ja bym sobie wziął oczywiście magię na początek i magię zniszczenia, czyli coś takiego. Dziękuję. Płońcie dalej, chuligany. I jeden, i drugi. Ty kurwo!
Tak.
Ej, no zone-shotował mnie, to jest nie fair! Wzięliście to? Ja miałem całe życie. Co za...
Uważaj z tym ogniem, nie spal niczego.
Płoń! Masz jakiś problem, ziomuś? Masz jakiś problem? Wydupiej. Wydupiej. Wydupiej, powiedziałem. Chodź. <laughs> Nie mam słów, piękne. Więc ten. Więc lećmy dalej może. Tak się rozwiązuje problemy w dzisiejszych czasach. <laughs> Dobra, więc myślę, że możemy przejść do kolejnego tematu. Gothic Czas Zapłaty, myślę, już temat został wyczerpany. Więc przechodzimy teraz do kolejnego tematu, a właściwie tematu. No myślę, można nazwać tematem. Okej, do streamów. Oczywiście streamy u mnie w tym momencie cieszą się największą popularnością. Ponieważ pewnie dlatego, że są z Gothica. Wy się pojawiacie trochę chyba za późno, mam trochę małe renderowanie chyba ustawione w takim razie, ale no jakoś przeżyjemy.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść!
Co ty, ziomuś, gadasz za pierdoły, ja wydupiem. Ja się z wami nie biję, wy jesteście cheaterzy. Okej, pobiegnę sobie tutaj. Streamy oczywiście cieszą się u mnie największą popularnością, prawdopodobnie dlatego, że są z Gothica. No ale tego się w sumie można było spodziewać. I ja nie narzekam oczywiście, cieszę się, że mają sporą popularność, ponieważ streamy są naprawdę bardzo fajne do prowadzenia. Więc tak, to do następnego streamu oczywiście. Następny stream chciałbym zrobić z karaoke party, tylko z karaoke party z Wiśnią. Problem jest taki, że zgadać się z Wiśnią, tak żeby on tutaj do mnie przyszedł i chciał tego streama zrobić, jest ciężej niż nie wiem. Czekajcie, muszę wymyślić coś bardzo kreatywnego. Niż nie wiem, ja grający w Gothica 2 bez żadnej śmierci, nie? Na przykład, nie? Okej. Czemu deszcz? Nie padaj deszczu, jak chcę sprawdzić, jak wygląda 60 klatek, a ty mi te klatki będziesz zaniżać tym deszczem teraz. Jacy wrogowie? Nie ma wrogów. A nie, no są tam jacyś, dobra. Dlatego też nie wiem, kiedy ten stream to tak faktycznie by się mógł pojawić, więc... Poczekajcie, ja bym chciał tutaj gdzieś przeczekać, żeby mi deszcz nie padał. Ale cały czas mi pyskuje, że widzi wrogów jakiś w pobliżu. Gdzie ty wrogów widzisz, ty? Tam gdzieś? No bez przesady jakaś mała kropeczka czerwona gdzieś w pizdu daleko, a ty marudzisz. No ja pierdolę. Co to jest w ogóle za miasto? Gdzie jestem? Falkret. What? Okej. Może być. Okej, no i właśnie dlatego teraz tutaj nie mam pełnych 60 klatek, dlatego chciałbym jednak te 60 klatek mieć, więc... Panie deszcz!
Jakiego ty tam wroga widzisz w pobliżu? Ja pierdolę. Ziomuś. Ja ciebie proszę. No nie wierzę. Dalej go tam widzi. Już? No przecież nie zdzierżę zaraz. Już? Dobra, jebać to. Jest jakieś 50 klatek, więc też powinno być w miarę okej. Więc tak jak mówiłem, z Wiśnią ciężko się dogadać faktycznie, aby w końcu się udało, także myślę, że ten stream na pewno się odbędzie, ale kiedy nie wiem, no to już musicie poganiać Wiśnię, musicie go namawiać, żeby on w końcu ruszył tyłek tutaj do mnie. A w międzyczasie myślę, że dalej będziemy robić normalne streamy, także myślę, że następny stream wrzucimy sobie w piątek, tak mi się wydaje. Tak żebyście tutaj nie marudzili znowu, czemu nie mogę tędy iść. Aha, bo poza mapę wychodzę, no to super. Okej, nie spodziewałem się, że wyjdę za mapę. Żebyście nie marudzili tutaj znowu, że daję stream w środku tygodnia, że znowu wbijam, daję streama, kiedy na przykład ktoś ma 5-10 kartkówek, milion sprawdzianów jutro. No wybaczcie, no ale to jest tak, że zawsze komuś będzie nie pasować jakiś termin. Ktoś będzie mieć następnego dnia kartkówkę, ktoś będzie mieć sprawdzian, ktoś będzie mieć jakieś kurde, nie wiem, urodziny, nie urodziny, ktoś będzie mieć, nie wiem, wizytę u dentysty, wizytę u kurde jakiegoś tam, nie wiem, u kogoś innego, nie wiem, cokolwiek. Także no zawsze komuś będzie nie pasować jakiś dany termin. Także ja też tutaj nie mogę wybrać idealnego dnia, no. Także mogę tylko postarać się w tym momencie dać wam piątek, czyli dzień, w którym powinniście mieć jak najwięcej wolnego czasu, mi się wydaje. Więc chyba tyle. Jeżeli jeszcze tak chciałbym was przeprosić może za jakość mojego mikrofonu na poprzednim streamie, jak sobie spojrzałem, ale jakimś cudem, nie wiem dlaczego, nie wiem czemu, mój system stwierdził, że sobie zmieni głośność mojego mikrofonu w systemie z stałych 20 punktów, które zawsze tam były, na 69. Przypadek? No pewnie tak, ale cóż.
Nie zauważyłem tego i mój mikrofon naprawdę jebał basami trochę, także wybaczcie za to. Na następnym streamie na pewno tak już nie będzie. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o takie informacje, które chciałem wam tutaj przekazać. Szczerze mówiąc, trochę już zeszło. Jakieś 20 minut, około ponad. Także tutaj sobie zostawimy teraz luźne tematy, jakieś tak na krótkie. Chciałem wam tutaj jeszcze parę tematów podać, ale widzę, że trochę jednak czasu minęło już. Ja może sobie zejdę z tego konia. Nie uciekaj! Ziomuś! Mój przyjacielu! O teraz, czy nie mogłem przeczekać dlatego, że byłem na koniu, który był jakby moim wrogiem? O to chodziło, tak? Nie wiem, no przeczekam te 12 godzin. Więc... No jednak były też tak, może nie tematy, no dobra, tematy, ale niekoniecznie związane z informacjami, tylko takie luźne tematy, o którym chciałbym wam popowiadać, ale myślę, że ten film już by trwał za długo, gdybym chciał wam to wszystko opowiadać. Czemu kurwa deszcz dalej pada? 4, 3, 2, 1. Okej. Więc gdzie my mamy tych tutaj bandytów niedobrych? Gdzie oni są? Tell me. Tu gdzieś powinni być. Czas zakończyć tę zabawę. Gdzie jesteście? O ty kurwinoksie, ty. Szmaciarzu jeden. Zaraz do ciebie podejdę, czekaj no. Do lolo.
Zostaliśmy rozbici! Odwrót!
Jakby ci to powiedzieć, ziomuś.
Nie!
Umieraj! Dzięki. Ktoś tu jeszcze jest? Od nich tam jest jakiś bandyta chyba. O ile to jest bandyta tam w ogóle. Wybaczcie, jeżeli słyszycie dźwięk, ale mój pies stwierdził, że to jest idealny moment, aby pójść napić się wody, także możecie słyszeć, jak ona pije sobie tam teraz wodę z miski. Więc no. Wybaczcie. Siema wilku! Nara wilku. Więc dobra. Denerwuje mnie tam ona. Aria!
Okej. Napijesz się wody za parę minut, wytrzymasz jeszcze chwilę. Nie, nie wytrzyma. Dobra. Niech ona tam się napije ile tam chce. No już skończyła, dobra. Więc myślę, że te tematy jednak sobie zostawimy na... Nie wiem, czemu to zbieram, ale... Ziemniaki! Kartofle, potato. What the fuck? No żeś szkocz, ziomuś. Więc zostawimy sobie może na następny film ze Skyrima. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania albo cokolwiek innego lub chcecie jakieś tematy, które właśnie mógłbym jeszcze poruszyć na następnym filmie ze Skyrima, który być może pojawi się wcześniej, jeżeli tych tematów podacie sporo albo tematy będą naprawdę ciekawe, to następny film ze Skyrima być może pojawi się dosyć szybko. Podoba mi się ten mach, naprawdę. Wydupiej! No. Nie igraj z magiem ognia, ziomuś, ty. No okej, także tutaj się będę z wami żegnał, więc chwilę, jakieś fajne miejsce bym sobie znalazł, na przykład może gdzieś tutaj. Gdzieś na tym tutaj pięknym kamyczku. Weź tu skocz. Proszę. O. Na przykład tutaj mamy widok na góry, ponieważ w Skyrimie góry to jest bardzo rzadki widok. Więc jeszcze raz, jeśli macie jakieś pytania lub propozycje na tematy do kolejnego odcinka ze Skyrima, piszcie śmiało. Ja się tutaj z wami żegnam, więc dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.